Pracy w Niemczech, a ja siedzę z mało. A wciąż też się wziąłem. Przyjemem mam. Ale wszystko
Taka. Ej. Nie wolno.
Kurwa, chodzę teraz siekierę.
Chodźcie proszę, chodźcie, zaczynamy. Chodźcie bliżej. To co, najpierw nieoficjalnie oczywiście. Nieoficjalnie to tak. Mamy 8 grup po 3 osoby. Rozstawiona ósemka oczywiście. A so, ich wollte sagen, że Roni przetłumaczy. Roni brał udział w losowaniu, ale też po polsku nie umie. Kannst du Thomas erzählen, wie das geht? 8 Gruppen, 3, ein Spiel weiter.
Hat er mir schon berichtet, alles weiß Bescheid.
A ja, okej. Słuchajcie, więc tylko po polsku Roni już tam zda egzamin. Relację zda. 8 grup po 3 osoby. Zrobimy tak, ponieważ jest 8 grup, więc gdybyśmy zrobili, że dwie grają dalej, to byłoby aż 16 ludzi, więc zwycięzcy grup awansują. Za to zrobimy tak, ostatnim razem żeśmy w grupach grali długiego seta. A w tej chwili zrobię tak, że w grupach zagramy normalnego seta do 6, a postaram się bonus turniej, żeby od wcześniejszej fazy już był set. Ostatnio było tak, że w bonus turnieju, który jest bardzo ważnym turniejem, graliśmy seta dopiero od półfinału. A teraz, jak zaoszczędzimy tutaj, to puścimy prawdopodobnie już od ćwiartki w bonus seta. A jeżeli nie seta, to przynajmniej od stanu 2-2. Zobaczymy, jak to z czasem będzie, nie? A tylko dlatego, że przeważnie W tych grupach eliminacyjnych pierwszych jest duża różnica poziomu, nie? I tam czasem takie 9 gemów to niekoniecznie tam trzeba się, <laughs> niekoniecznie trzeba tam się katować. Słuchajcie, debla już rozlosowałem, debla zagramy też dłużej niż ostatnio, czyli zagramy, spróbujemy do dwóch wygranych tiebreaków. Also Doppel versuchen wir diesmal bis zwei Gewinn-Tiebreaks zu spielen, nicht nur ein Tiebreaks, was ein bisschen mehr Spaß man hat. Żeby troszeczkę mieć więcej frajdy, więc tego debla przedłużymy, nie jednego tiebreaka jak ostatnio. Wojtek był ostatnio, więc wie, jak było ostatnio, tylko do dwóch wygranych tiebreaków. Co jeszcze?
Ja?
Ostatnio była próba, żeby puścić online przez YouTube'a Kort 1, która się raczej nie powiodła.
Całą godzinę zmarnowałem.
Druga próba już się powiodła, taka mini kamerka tam jest, ale może będzie dzisiaj włączony hiszpański pod online. Może.
Hiszpanisch.
A następnym razem 100%. I co jeszcze ode mnie? Słuchajcie, pilnujcie planu gier, jak go rozpiszę. Żeby tak było, żeby po kończonych grach już ludzie wchodzili na kort. Czasem to się zdarza. Są tacy, że są zdyscyplinowani, pilnują, kiedy grają. Ja?
Also wenn ich jetzt mit Patricia flirte, ist das sofort im Internet, oder?
Ja, sofort geht ja.
Ja, genau. Tak. Jeżeli będziesz flirtował z Patrycją, oczywiście od razu pójdzie w internet na żywca. Also hast du keine Chance. Ja, also du kannst das machen, aber ich weiß nicht, wie Jenny reagiert.
Gefährlich, gefährlich.
Nie wiem, jak twoja małżonka Jenny zareaguje. Plan gier, nie? Pilnujcie. Wojtek, zapomniałem o czymś? Tu gramy seta. Aha, słuchajcie, jeszcze może być tak, że ćwiartka głównego, albo może półfinał głównego by się zagrało długiego seta, coś tam. Ale to wszystko będzie podczas prania, po prostu na bieżąco, nie? No i to wszystko. Jakieś pytania? Nie ma pytań. Fragen? A ja. <laughs> Dobra, dobra. Ronie.